Siema, jest niedziela, stoję w cieniu na razie, bo yy, no chcę to coś nagrać jak zwykle. Dobra, jestem jeszcze w Brwinowie, to jest chyba na granicy, tu jest chyba taka miejscowość Kotowice, dokładnie nie wiem, ale dobra, powiedzmy, że to jest Brwinów. Ups. Yy, jechałem ścieżką rowerową, znaczy nie, stop. Jechałem szosą tutaj, drogą, ale przypomniało mi się, że tutaj całkiem niedawno wybudowali ścieżkę rowerową, no to pojadę już tą ścieżką rowerową. Eee, dzisiaj jest świetna pogoda, nie ma takich upałów, jest lekki wiaterek, czyli można, można naprawdę pojeździć na rowerze. Postanowiłem już pojechać w jakieś inne rejony, bo już ta Podkowa Leśna i Kampinos to tak trochę wiecie, no. <laughs> Dobra, dzisiaj... A dzisiaj to nie wiem na razie. Zobaczymy, może coś pogadam, może nie. Coś może pokażę, zobaczymy. Aha, nie, dobra, ja pokażę wam autostradę za chwilę. No bo wiecie, no nie każdy ma autostradę, no to, no to wam pokażę. <laughs> Dobra. Teraz wam pokażę coś, czego nie widziałem. Tutaj to yy, tego nie było. Samoobsługowa stacja naprawy rowerów. Stojak zadaszony, ławeczka, dwa kosze, tabliczka. No a tu jest oczywiście <laughs> koniec ścieżki rowerowej, no ale to nic, no. Ale zobaczcie, jak ładnie wszystko nowocześnie. O, jest pompka. Jest pompka, tylko że nie ma końcówki, ukradli chyba. Yy, tu można powiesić rower. Aha, słuchajcie. Yy, no niestety, yy, by, to, to była stacja. Yy, to była stacja, bo, bo zobaczcie, tu jest yy, narysowane wszystko, jakie klucze, co do czego. Wszystko jest ładnie. Stojak, tylko że no niestety ja, my, ja bardziej wierzyłem w Polaków, no ale, ale nasz naród po prostu, o zobaczcie, jak, jak ładnie poobcinał. No niestety, no ale pany, no czemu tu, czemu tu nie ma linki w środku jakiejś, a może jest nawet, nie wiem. Wszystko ukradli, ukradli. Jest mi bardzo smutno, ukradli końcówkę. Yy, czy, czyli tak, za, za niedługo tu nawet tego zielonego nie będzie, bo jest z, z tego, jak to się nazywa, z metalu. No i jeszcze już yy, tak, żeby, bo chciałem tu pochwalić to miejsce, ale niestety no, yy, ci państwo, co tam jadą na rowerach, <laughs> tutaj wjechali, dziewczynka <laughs> prawie wpadła do rzeki, okazało się, że no myślała, że tam się da przejechać, a po prostu tam jest rów z wodą, tu jest koniec ścieżki, nie da się przejechać na drugą stronę, trzeba się zawrócić tam. I, i tak, teraz o, zobaczcie, ci rowerzyści muszą jechać po drodze.
Jedynie twardziele kolarze szosowi to, to mają opanowane, bo tu jeden właśnie pan zamiast wjechać na ścieżkę, no to pojechał dalej drogą, no ale niestety, no niestety tak, tak to jest. I uff. No i jeszcze, jeszcze jest tak, że tam nie ma żadnego pobocza. I jest podwójna ciągła, no i, i wiecie jak, jak to tam rowerzyści mają. No dobra, ale w Polsce nie może być za fajnie. To wam pokażę za to kukurydzę, jak rośnie. O, może, może. O, tak rośnie kukurydza ładnie w Brwinowie, pod Brwinowem. Za to będziecie mieli dużo dobrej kukurydzy albo, albo krówki będą miały kukurydzę. Dobra, teraz wam pokażę autostradę. Jak nie wiecie, jak wygląda w Polsce autostrada, to wam pokażę. Zobaczcie. To jest autostrada do Łodzi. Tam się jedzie do Łodzi, do Poznania. To są ekrany dźwiękochłonne. Po to tylko, żeby wydać publiczne pieniądze. One do niczego tutaj nie są potrzebne, bo tu i tak nikt nie mieszka. No ale wiecie, no ktoś, ktoś sobie zrobił biznes na tym. Jeszcze muszą przez ileś lat to obsługiwać, bo to coś tam jest związane z Unią. Unią. Dobra. O, pojechały rowery na samochodzie. E, tam, o, tu jest widać Lotos, McDonald's, o i nawet komin widać. Dobra, ja zaraz będę koło McDonalda przejeżdżał, to wam pokażę, jak wygląda McDonald's. No, jedzie ciężarówka. No fajna ta autostrada. A jeszcze taka ciekawostka, bo nawet ostatnio jechałem i tam kiedyś były bramki, z, znaczy zaczęli budować, które miały być do poboru opłat, a teraz je zdemontowali dobrze, bo, bo to miejsce było tam strasznie niebezpieczne, bo wiecie, ludzie się tam rozpędzali, hamowali i tam, no, trzeba było mocno uważać. Chyba już jest to gotowe. No nie wiem, no jak będę jechał, to, to najwyżej wam powiem, czy, czy już to działa. No, no to tyle z autostrady. Hello. Dobra, e, przełączę tylko. Słuchajcie, wymyśliłem sobie tak, że pojadę trochę inną trasą, bo tutaj jest taka droga serwisowa obok autostrady, za tymi ekranami, która biegnie. Znaczy, ja, ja sorry, przepraszam, że, że się pokazuję, ale zapomniałem sze- tych szelek. Właśnie zawsze coś zapomnę, jak gdzieś wyjeżdżam na szybko, gdzieś się pakuję, tak mam, że, że zapominam. Ale zobaczcie, to są bardzo fajne tereny, zielone. E, ta droga, o, ma nawet tutaj taką mijankę, można wjechać.
Jest puściutko. No, mam nadzieję, że ona gdzieś tam prowadzi, bo był znak, że jest nieprzejezdna, ale, ale widzę, że gdzieś prowadzi. O, tutaj jest fajna skarpa. Tutaj jest taki rów, który zapobiega powodziom. No. Aha, widzicie, tam też można wjechać na te pola. Dobra, zrobię tak, że gdzieś się zatrzymam. Napiję się. Kurczę, mam za mało wody znowu. Nie jest dzisiaj tak upalnie, ale jednak strasznie się pić chce. Yy, wejdę do nawigacji i zobaczę, wybiorę sobie jakiś, jakiś fajny cel. Dobra. No bo tutaj już troszeczkę jest nudno. Ale nie, no patrzcie, jak ładnie pole rośnie. No to są takie już tereny rolnicze, to jest za Brwinowem. No spoczko, spoczko. A może drogę nagramy? O! Jakbym mógł przymocować jakoś do kierownicy, to może bym mógł nawet nagrywać z kierownicy. Ale dobra, zobaczymy. Powiem wam, że super jest ta droga serwisowa, to znaczy ona właściwie się skończyła i przemieniła się w taką drogę gruntową, ale widzę, że ona chyba tutaj, nie wiem, czy może... A tam już jest chyba asfalt. Może im zabrakło? Albo ktoś <laughs> źle wyliczył. No nieważne, dobra. E, myślałem, że to już będzie cały czas taka droga, ale tam dalej jest asfaltowa i prawdopodobnie ona się chyba skończy rzeczywiście, bo ona chyba dojeżdża do bramki. Ale dobra, to ja sobie zrobię tutaj postój gdzieś i sobie wymyślę dalszą trasę. Najwyżej się wrócę. Okej, rzeczywiście ta droga tu się skończyła tak dziwnie, ale w ogóle nawet tutaj nie ma żadnego wjazdu ani nic. Może, no może to jest taka pożarowa albo coś. E, tutaj jest dalej płot. To takie, wiecie, mikroprzyrody będą. Moja maszyna stoi. Obczaję, czy tam dalej się da przejechać. Może się da? Nie, nie da się. Oni tutaj wykosili trawę, bo im za to płacą, no ale nie wiem po co. Dobra. Okej, zamontowałem sobie telefon do mojego pokrowca na, na, na telefon, czyli zrobiłem sobie nawigację, no bo trochę mi jest niewygodnie co chwilę go wyciągać ten. Mam nadzieję, że tu jakoś da radę, ale dobra, to tylko po to, żeby, żeby on tu w miarę był. E, Okej. Na razie sobie włączę i pojedziemy do takiej wioski z nawigacją Maps.
Teraz wam pokażę zboże. E, Okej. Jestem, to jest, no chyba wieś, Milęcin to się nazywa, no znaczy tam przeczytałem na budynku. I tak, musiałem się wrócić tą serwisówką, niestety znowu do szosy, ale, bo tu i tak miałem jechać, ale okazało się, że, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, jest czerwony szlak turystyczny. Ja skręciłem w ten czerwony i po prostu myślę, że jeżeli szlak turystyczny, no to powinien prowadzić jakimiś ciekawszymi terenami, nie po szosie. No, tu już jest droga dla mnie ok. Taki zniszczony asfalt, to lubię. <laughs> No, yy, tylko wiecie, kurczę, chciałbym jakiś sklep znaleźć, żeby się coś napić. No, ale w każdym razie to sobie wyłączyłem. Nie wiem, czy ten, ten nawet nie widzę, bo słońce świeci. Wyłączyłem sobie nawigację i będę jechał yy, czerwonym szlakiem. Najwyżej gdzieś jak się zatrzymam, to sobie poczytam w necie, gdzie, gdzie on prowadzi. No ale okolica to jest całkiem przyjemna. Szczególnie dzisiaj, jak jest taka pogoda, to jest naprawdę ładnie. Jest bardzo ładnie. No to jedziemy, jak to się nazywa, mikroprzygody. No, szlak jest cały czas, gitarka. Spoko. Dobra, tutaj przyjechałem kawałek ścieżką rowerową, która oczywiście, jak to w Polsce, nagle się kończy. Ale może kiedyś ją wybudują tam dalej. Eee, dobra, jestem Rokitno Majątek, nawet nie wiedziałem, że to się tak nazywa. A powiem wam, że tu często jeździłem. Dobra, muszę wjechać na drogę, to nie będę filmował. Okej, tutaj jest kościół w Rokitnie. Jest taki bardzo fajny. Kurczę, nigdy tu, zawsze tu przejeżdżam, a, ale nigdy go tak z bliska nawet nie widziałem. No, no, lepiej go nie widać, bo jest za drzewami, ale za to widać tutaj wieżę, która jest, o, w remoncie jest. No i gdzieś ten czerwony szlak mi się zgubił tutaj. No muszę go poszukać. Nie wiem, czy tam nie leci dalej. W stronę Kampinosu właśnie. Dobra, tu są fajne belki. To ja sobie na razie siądę. Albo zobaczę, czy w tej... E, czy tutaj nie ma sklepu jakiegoś. Narka. E, dobra, teraz wam pokażę ziemniaki. Tak wygląda pole, na którym będą... Będziecie jedli. Chyba to są ziemniaki. Tak, raczej ziemniaki. Chyba że się nie znam. E, dobra.
Słońce świeci mocno. Słuchajcie, jest dramat, bo tak. Aha, teraz jeszcze wam pokażę właśnie kościółek, może stąd będzie widać. Był sklep, ale niestety dzisiaj jest niedziela niehandlowa. Zresztą to był jakiś malutki sklepik, nawet nie miał szyldu, to nawet nie wiem, czy on w ogóle działał i niestety jest zamknięty. Dobra, jakie mamy zapasy? Mamy jed-, niecały bidon i troszeczkę jeszcze kranóweczki w plecaku. Ale za to myślałem, że, że ten czerwony szlak będzie szosą leciał. Na szczęście skręcił, jest fajna polna droga. To znajdę gdzieś jakieś miejsce na przystanek, to obczaję to właśnie, gdzie ten czerwony szlak biegnie. Na razie nie jest źle. Dobra, znalazłem sobie miejsce na odpoczynek. Takie tutaj przy tej drodze fajnej. No tam nie chciałem dalej, znaczy nie, tam pojadę dalej jechać, ale tam już jakieś są zabudowania, to tam wiecie, krępacje i tak dalej. Mm. Kurde, cały czas kombinuję nad tym sklepem. Widzicie, jak tu przeżyć w Polsce w niedzielę? Gorzej niż na pustyni normalnie, bo na pustyni jeszcze możecie znaleźć jakąś oazę albo może wam się wyświetlić Fata Morgana, a tutaj ani Fata Morgany, ani oazy. No ale jest kościół, no można się pomodlić, no to zawsze coś, nie? Dobra, no ale to takie uroki, no, no jak to na układy nie ma rady. Ale czerwony szlak jest spoko, bo, bo nie leci drogami, chociaż tam trochę właśnie czasami gdzieś tam wjeżdża na, na drogi, to jest, to jest takie kiepskie. Dobra, no to zaraz zobaczymy, gdzie ten szlak, że tak powiem, leci. Dobrze, to jeszcze wam pokażę drzewa. Takie są ładne drzewa na Mazowszu. O, tam jest ładna droga. Mm. Są pola. Ziemniaki z tyłu, pyry. I tutaj drzewa. O, jakie ładne. A, a tutaj, nie wiem, czy widać, mój rower leży. Okej, mm, wszedłem sobie do internetu. Yy, spoko. Yy, ten czerwony szlak prowadzi tam, tu w okolicach Błoni. Gdzieś tam w stronę mniej więcej powiedzmy Kampinosu. Yy, przejadę się kawałek nim racji, z racji tego, że jest już troszeczkę późno. No może tak pokażę siebie. Yy, no to tak będę jakoś robił jakąś kółeczkę, żeby wrócić. Yy, no ale ogólnie jest spoko, tylko no chciałbym ten sklep znaleźć. Dobra, to jeszcze wam coś tu pokażę. Co? Ziemniaki. Aha, i tam już jest zboże. No. O, tam ręką wam pokażę. Tam jest zboże. I, faj, i fajne niebo jest. Dobra. Yy, jadę czerwonym szlakiem. To, to jeszcze może za dwa słowa powiem.
Że to jest dobry pomysł na wycieczki właściwie w całej Polsce, bo w całej Polsce są takie szlaki turystyczne. I plus jest taki, że na przykład jak się obczai dobrze takie szlaki, to nie trzeba używać nawigacji i to trzeba tak lukać, żeby, żeby one się tam gdzieś nie zgubiły. No, dobra. Nie wiem, czy tu będzie to widać. Teraz wjechałem na taką drogę z płyt betonowych. To pojadę tu bokiem, po piasku. O, i wam pokażę, jakie ładne zboże jest. Już nawet żółte, bo jest cieplutko. Czyli wiecie, za niedługo będą żniwa. A, nie mogę trzymać na kierownicy, bo będzie trzęsło. No tu jest zacienione, bo tu jest słońce. Dobra, no to yy, tu nie będę siebie filmował, tylko pokażę zboże, bo zboże jest fajne. Później z tego zboża można zrobić na przykład pieczywo. Albo mąkę na inne produkty. Na przykład na hamburgery. W McDonaldzie. <laughs> Okej, dobra, tylko muszę tutaj lukać, żeby, żeby gdzieś mi szlak nie zginął. No ale chyba jak jest prosta droga, to nie powinno. Co tu, jakiś gaz? Au, au, au. Nie, to jakieś słupki. Dobra. A może siebie sfilmujemy, jak jadę. Tu już jakiś, co, co to jest? Aha, słuchajcie. Zboże się skończyło. I teraz ja zakładam, że chyba pyry. Okej. Tu jechałem, bo ten czerwony szlak skręcił koło torów. Trochę taka średnia droga. E, może tu będzie widać. Kopytów. Kopytów. Dobra. E, tutaj są... Chyba to jest marchewka. Czyli nowość. Zobaczcie, tu jest zboże. A tam jest marchewka prawdopodobnie, tak mi to z daleka wygląda. No wiecie, no nie jestem rolnikiem, no to mogę się mylić. W każdym razie widzę, że jest chyba sucho i na tych polach tam właśnie o, z, podlewają dodatkowo różnymi systemami, szczególnie te uprawy droższe. Dobra, może tutaj droga jest fajna, jest asfalcik, ale taki luzacki, bo to są jakieś... O, wsie, to tutaj nie ma ruchu. E, dojadę do łączenia szlaków i będę się jakoś wracał.
Aha, i tam jeszcze wam pokażę, jak już żeby była okolica. To są takie duże hale logistyczne. No to są chyba błonie. E, ogólnie tutaj w okolicy jest sporo firm, e, które zaopatrują całą Polskę później. Powiedzmy, że nie wiem jak to się fachowo nazywa, takie huby przeładowcze czy coś takiego. No wiecie, no przyjeżdżają jakieś towary z Chin statkami. Znaczy statkami. <laughs> E, najpierw do Polski statkami, później tiry przyjeżdżają tutaj i to jest dalej jak gdyby rozwożone na cały kraj. No. No a szczególnie tutaj jest dlatego, że tu jest niedaleko Warszawa i pewnie Warszawa jest takim głównym konsumentem tych towarów. Sporo ludzi, jakieś części zamienne. O, jest szlak rowerowy, też rowerowy, czerwony, turystyczny. No to spoko, bo tak szukałem, gdzie będzie oznaczenie. Dobra. Musimy trochę nadrobić kilometrów, to muszę wyłączyć. Dobra. Jestem od drugiej strony już właściwie. Zatrzymałem się, żeby wam pokazać most. Mam nadzieję, że go troszeczkę lepiej... Znaczy most, przepraszam, komin. E, mam nadzieję, że go będzie troszeczkę lepiej widać. Okej. <laughs> Okay. To tak, tylko w skrócie. Dojechałem czerwonym szlakiem. Właściwie nie do końca tego czerwonego szlaku, bo tam gdzieś na drodze on mi się zgubił. I postanowiłem już nie jechać, że tak powiem, z powrotem, tylko zrobić kółeczko. To chyba była miejscowość Święcice. I dobrze, że tamtędy pojechałem, bo znalazłem sklep. <laughs> Kupiłem sobie Pepsi. Jestem w miarę uratowany, czyli już tak mogę na spokojnie wracać, bo jeszcze troszeczkę wody mi zostało. No, czyli wiecie, jakoś... No to tylko dzięki, dzięki temu, że, że są sklepy monopolowe, czyli wiecie, duch w narodzie nie ginie. No, a, a tutaj tak przy okazji jest jakieś gospodarstwo rolne i są e, krówki. Krówki, a tutaj są no i ziemniaki chyba znowu. No i widać komin? Komin widać, no. Dobra, wiecie co, to to będzie na tyle. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego jakaś, jakaś fajna historyjka. E, już nie będę nic filmował, bo teraz już jestem wykamany i, i jadę dalej. No to narka.